Witajcie kochani. Dzisiaj zapraszam Was na sernik bez pieczenia. Sernik gotowany. Jest to pyszne ciasto. Bardzo łatwo go zrobić. Uwierzcie mi, nikomu nie opadnie. Więc zapraszam Was do wypróbowania przepisu, komentowania, lajkowania. No i zapraszam Was już na przepis. Składniki, które będą nam potrzebne, to kilogram sera, dobrego sera, dobrej jakości sera, pół kilograma serka mascarpone, sto dwadzieścia gramów budyniu waniliowego lub śmietankowego, dwieście gramów cukru, dwieście gramów masła, z dwie łyżki soku z cytryny, dwieście mililitrów śmietany trzydziestki i cztery, słuchajcie, jajka. I to wszystko. A więc możemy zaczynać. Zaczniemy od przygotowania sobie blaszki. Moja blaszka jest o wymiarach dwadzieścia osiem na osiemnaście. Słuchajcie, wyłożyłam ją papierem do pieczenia. I potrzebne będą nam herbatniki. Wyłożę je na dno blaszki. Słuchajcie, dno blaszki mam już wyłożone herbatnikami. Mogą to być również biszkopty. Jakie ciasteczka macie? Możecie nawet, jeśli ktoś chce, upiec, y, biszkopt. Teraz, kochani, jak widzicie, ja mam tutaj ser w kostce. Trochę go podusimy sobie, przygotujemy. Do tego dołożę ser mascarpone. Wymieszajmy. Jajka wbijemy do śmietany. Możemy wymieszać. O, a jeszcze mi się troszkę wylało, no ale to nic. I teraz wsypuję również sto dwadzieścia gramów budyniu.
No i słuchajcie, wszystko razem mieszam, aż powstanie taka jednolita masa. I mamy to. I teraz potrzebny nam będzie, słuchajcie, garnek z grubym najlepiej dnem. Taki większy, żeby nam się wszystko zmieściło. Na małym ogniu do garnka przekładam masło. Za moment dodam cukier. Ilość cukru będzie zależało, słuchajcie, od, od sera, jaki mamy. Bo jak będzie ser zbyt kwaśny, no to wiadomo, że cukru będziemy musieli dodać więcej. Ale jeśli mamy ser słodki, bardzo dobry, to tego cukru dajemy mniej. Więc najlepiej je, próbować masę podczas jeszcze podgrzewania. Cukier nam się rozpuścił, więc dodaję teraz mój ser. I należy go ciągle mieszać. Dodaję teraz soku z cytryny do smaku, tak z łyżeczkę. I słuchajcie, teraz dodaję śmietanę z wymieszanymi jajkami i budyniem. Mieszając. I zaraz położę to na palnik. Ale tutaj sobie na stole jeszcze dokładnie wymieszam. Widzicie, bardzo zgęstniało. Jak włożymy na palnik, będzie jeszcze bardziej gęste. Więc jeszcze chwilę wymieszam i przekładam na palnik.
I będę podgrzewała tak długo, aż zobaczymy takie pierwsze bąbelki. Przekładamy na palnik. I cały czas, słuchajcie, mieszamy, aż nie pokażą nam się te bąbelki. Mieszamy dlatego, żeby nam się po prostu sernik nie przypalił. Można to mieszać tak samo łyżką lub taką trzepaczką. Widzicie? Masa coraz bardziej mi robi się gęsta. Jeśli by wyszła Wam zbyt rzadka masa, no bo każdy ser jest inny. Ja mam tu, jak widzieliście, no bardzo dobry ser. To wtedy dodajecie po prostu więcej budyniu lub możecie dodać mąki ziemniaczanej. No a wiadomo, gdyby była zbyt gęsta, dodajemy odrobinę śmietany. Słuchajcie, już pojawiają mi się pierwsze bąbelki, więc zaraz ściągam masę serową z palnika. Zobaczcie, ona musi być taka gęsta. Jeśli by Wam się zrobiły jakieś grudki, no bo nie każdemu dobrze się wymiesza ser, wiadomo, nieraz powstaną grudki, to możecie to zblendować. I będziecie mieć piękną, gładką masę. No i jeszcze moment i już zdejmuję i przykładamy na... O, słyszycie, jak pyrka? Już jest dobre. Przekładamy na blaszkę. I taką ciepłą masę przelewamy sobie, słuchajcie, na blaszkę. I słuchajcie, ja teraz przełożę tak samo również herbatnikami.
Tak jak powiedziałam, jeśli chcecie, to możecie to zrobić na biszkopcie. Mogą to być biszkopty kupne. No to już tak jak chcemy po prostu. No i mamy to. Teraz odczekajmy, aż wystygnie i będziemy robić polewę. Słuchajcie, do stu mililitrów śmietanki trzydziestki dodaję dwieście gram czekolady. Ja mam tutaj gorzką, pomieszaną z, ze słodką, mleczną, przepraszam. Mieszamy i taką polewą zaraz poleję nasz serniczek. Słuchajcie, no i to już koniec. Ja taki sernik zostawiam na kilka godzin, a najlepiej to na całą noc. No i jutro do kawki jak znalazł. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba, że, że go wypróbujecie i zrobicie w swoich domach. Na dzisiaj to już wszystko. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie oczywiście mój kanał. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku.